Witamy z Malborka. Właśnie stoimy przed dawną stolicą nieistniejącego już państwa. Jak widać, zabudowa wygląda imponująco. Tą dawną stolicą jest Malbork, który w latach od tysiąc trzysta dziewiątego do tysiąc czterysta pięćdziesiątego siódmego był stolicą państwa zakonnego. Budowę samego zamku, który widzimy, rozpoczęto nieco wcześniej. Przygotowania do budowy tego zamku rozpoczęto w tysiąc dwieście siedemdziesiątym ósmym roku, a początek budowy można datować najwcześniej na tysiąc dwieście osiemdziesiąty rok. Powstała w tej fazie budowy warownia była zamkiem komturskim. W tysiąc trzysta dziewiątym roku przeniesiono stolicę wielkiego mistrza zakonu krzyżackiego z Wenecji do Malborka i tym samym Malbork stał się stolicą państwa zakonnego. Wraz z wielkim mistrzem na zamek przybyła duża liczba braci zakonnych, co wymagało przebudowy i rozbudowy istniejącego zamku. Przechodzimy przez most nad rzeką Nogat. Stolicą państwa zakonnego Malbork przestał być w tysiąc czterysta pięćdziesiątym siódmym roku w czasie trwania wojny trzynastoletniej. Po stronie zakonu krzyżackiego podczas tej wojny walczyli najemnicy, których zakon nie był w stanie opłacić. Niedotrzymanie umówionego terminu zapłaty oraz kolejnych terminów zapłaty doprowadziło do sprzedaży Królestwu Polskiemu przez najemników dowodzonych przez Oldrzycha Czerwonkę i Mikołaja Welsdorfa niezdobytej twierdzy w Malborku szóstego czerwca tysiąc czterysta pięćdziesiątego siódmego roku oraz twierdz w Tczewie i Iławie trzynastego czerwca tego roku za kwotę stu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych węgierskich. ósmego czerwca tysiąc czterysta pięćdziesiątego siódmego roku Kazimierz czwarty wjechał uroczyście na zamek w Malborku, a hołd lenny w imieniu miasta Malborka złożył mu burmistrz Bartłomiej Blume. W tym momencie stolicę zakonu krzyżackiego przeniesiono do Królewca. Natomiast zamek w Malborku od tej pory aż do pierwszego rozbioru Polski w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku był jedną z rezydencji królów Polski. Zamek Wysoki pełnił rolę magazynu, a Wielki Refektarz był miejscem, w którym wydawano królewskie przyjęcia. Rezydencja królów Polski mieściła się w Pałacu Wielkich Mistrzów, gdzie udzielano audiencji. Od strony dziedzińca urządzono królewskie komnaty, gdzie zatrzymywali się królowie w drodze do Gdańska.
Polskie urzędy miały swoje siedziby na Zamku Średnim. Skrzydło północne zajmował starosta, a od tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku także burgrabia. Natomiast skrzydła wschodnie zajmował podskarbi ziem pruskich. Po tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku, po przejęciu zamku przez Prusaków, nastąpiła jego dewastacja. Przyczyną jej było rozpoczęcie przebudowy Zamku Wysokiego w koszary, co doprowadziło do ogromnych zniszczeń. Wyburzono prawie wszystkie gotyckie sklepienia i przebudowano okna. Zamurowano krużganki i od południa wybudowano nową, ozdobioną panopliami bramę do miasta. Wielki refektarz przeznaczono na ujeżdżalnię koni. W Pałacu Wielkich Mistrzów urządzono fabrykę tkanin i mieszkania dla robotników. Dokonano rozbiórki wielu bram i murów na budulec. Szczególnie wielkie straty poniósł zamek w latach tysiąc osiemset jeden do tysiąc osiemset cztery, gdy na rozkaz Fryderyka Wilhelma trzeciego zamek zaczęto przebudowywać na wielkie magazyny wojskowe. Wykuto nowe okna, otynkowano zamek wysoki oraz wyburzono średniowieczne sklepienia. Wprowadzono zamiast nich drewniane stropy. Po tych dewastacjach i protestach prasowych nastąpiła zmiana postrzegania wartości zamku. Od tysiąc osiemset siedemnastego roku rozpoczęto jego rekonstrukcję, którą prowadzono aż do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W zimie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, podczas walk o miasto z Armią Czerwoną, zamek został zamieniony w punkt oporu, co doprowadziło do wielkich zniszczeń w nim. Walki trwały do dziewiątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Zburzone zostały całkowicie wschodnia część zamku Wysokiego i Średniego, wieża główna oraz kościół zamkowy. Zniszczenia szacowano na pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent zabudowy. Pod koniec lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku, ze względu na to, iż w trakcie drugiej wojny światowej pięćdziesiąt procent zamku zostało zburzone, zaczęto planować rozbiórkę zamku. Ostatecznie zmieniono zdanie i powołano Społeczny Komitet Odbudowy Zamku. Rozpoczęła się trwająca wiele lat odbudowa zamku, podczas której starano się przywrócić mu kształt z okresu średniowiecza, usuwając błędne rekonstrukcje dokonane przez niemieckich konserwatorów sztuki po tysiąc osiemset siedemnastym roku. Pomocą okazały się dwa najstarsze obrazy zamku. Jeden obraz z około tysiąc czterysta osiemdziesiątego roku, który wisiał w gdańskim dworze Artusa, i drugi obraz z tysiąc pięćset trzydziestego szóstego roku z widokiem Malborka od strony zachodniej. Powoli zbliżamy się do jednej z niedawnych rekonstrukcji z dwa tysiące szesnastego roku, jaką jest posąg Malborskiej Madonny.
Posąg ten powstał około tysiąc trzysta czterdziestego roku. Wykonany został przez budowniczych zakonu krzyżackiego ze sztucznego kamienia. Pierwotnie figurę pokrywała kolorowa polichromia, którą około tysiąc trzysta osiemdziesiątego roku zakryto kolorową szklaną mozaiką położoną rękami artystów przybyłych najprawdopodobniej z Włoch. Malborska monumentalna kompozycja jest dziełem wyjątkowym, gdyż zrealizowano ją na pełnoplastycznej powierzchni rzeźby, co jest niespotykanym przedsięwzięciem na świecie. Żadna z realizacji nie dorównuje dziełu malborskiemu skalą, gdyż rzeźba malborskiej Madonny ma nieomal osiem metrów wysokości. Upływający czas odcisnął swe piętno na powierzchni rzeźby i w dziewiętnastym oraz dwudziestym wieku trzykrotnie podejmowano przy monumencie prace konserwatorskie. Wydawało się, że po ostatnich robotach w tysiąc dziewięćset trzecim roku rzeźba ma zapewniony spokojny byt na wiele następnych stuleci. Jednak niestety w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku po ciężkich walkach i ostrzale artyleryjskim ruinie uległ kościół zamkowy i wraz z nim malborska Madonna. Świątynia została odbudowana do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, jednak nie podjęto wtedy trudu rekonstrukcji figury. Dopiero w dwa tysiące czternastym roku podjęto prace rekonstrukcyjne, które ukończono trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące szesnastego roku. Tego dnia Madonna powróciła na swoje miejsce, a szesnastego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku malborskiej warowni przywrócono ostatni element dekoracji we wschodniej elewacji. W tym dniu dokonano w obecności polskich władz państwowych oraz wielkiego mistrza zakonu krzyżackiego uroczystego odsłonięcia zrekonstruowanej figury. Odchodzimy od zamku, przechodzimy na ulicę Piastowską. Z lewej strony widzimy kasy, gdzie można kupić bilety na zwiedzanie zamku. Czas zwiedzania zamku wyniesie około trzech do czterech godzin. Cena biletu normalnego z audioprzewodnikiem lub przewodnikiem to osiemdziesiąt złotych. Bilet ulgowy kosztuje sześćdziesiąt złotych. Dzieci do lat siedmiu wchodzą bezpłatnie. Na stronie internetowej muzeum można zapoznać się z aktualnymi cenami biletów, bo zmieniają się, a nawet można je też tam kupić. Znajdujemy tutaj tablicę z mapką i proponowaną trasą zwiedzenia Malborka. My jednak pójdziemy nieco inaczej. Pójdziemy dalej ulicą Piastowską, aż do skrzyżowania z ulicą Kościuszki.
I już jesteśmy w tym miejscu. Znajduje się tutaj skwer z pomnikiem Kazimierza Jagiellończyka. Obejrzymy pomnik i rozejrzymy się przez chwilę wokoło. Na budynku restauracji jest tablica szlakiem malborskich kamienic. Jest to jeszcze inna propozycja zwiedzenia Malborka. Aby zobaczyć mapę z trasą i opis na ekranie smartfona, należy zeskanować aparatem kod Q R znajdujący się na tablicy. A my idziemy dalej swoją trasą wśród kamienic na ulicy Kościuszki. Ślady osadnictwa w miejscu dzisiejszego Malborka datowane są na młodszą epokę kamienia. Intensywne zasiedlenie nastąpiło w dziesiątym wieku, gdy zbudowano niewielki gród w Malborku Wielbarku. Po odzyskaniu Pomorza Wschodniego przez księcia Kazimierza Odnowiciela, z jego inicjatywy w jedenastym wieku w pobliżu dzisiejszego Malborka zbudowano duży gród w Węgrach, przy którym rozwinął się największy w tym obszarze ośrodek handlowo-gospodarczy.
W czasie panowania Bolesława Śmiałego Pomorze Wschodnie zostało utracone przez Polskę, a okoliczne ziemie znalazły się pod kontrolą lokalnych władców pomorskich. W połowie dwunastego wieku gród w Węgrach został zniszczony przez plemiona pruskie i przestał istnieć. Jednak część terenów położonych nad Nogatem została odzyskana przez książąt pomorskich. Za ich sprawą na prawym brzegu Nogatu powstał gród Zanter. Tymczasem przeszliśmy już ulicą Kościuszki w jedną stronę i z powrotem w drugą stronę. Jesteśmy już na ulicy Piłsudskiego. Znajduje się tutaj miniatura malborskiego zamku. Wracając do dawnych dziejów okolic Malborka, skończyliśmy na grodzie Zanter, który na skutek polityki Sambora, jednego z dwóch braci księcia Świętopełka, podarowano zakonowi krzyżackiemu w tysiąc dwieście pięćdziesiątym roku. Około tysiąc dwieście siedemdziesiątego czwartego roku Krzyżacy zaczęli wznosić, częściowo z materiałów uzyskanych z rozbiórki starych zabudowań klasztornych grodu w Zantyrze, silnie ufortyfikowany zamek w dolnym biegu Nogatu. Budowany zamek i otaczające go miasto nazwano Marienburg, czyli zamek Marii od imienia patronki zakonu. W tysiąc dwieście osiemdziesiątym roku do zamku przeniesiono konwent zakonu z Zantyru. Wraz z zamkiem powstała osada, która w tysiąc dwieście osiemdziesiątym szóstym roku otrzymała prawa miejskie chełmińskie. W taki właśnie sposób powstał Malbork. Po obejrzeniu miniatury zamku idziemy dalej ulicą Piłsudskiego poszukiwać dawne zabudowania ocalałe po działaniach wojennych z czasów drugiej wojny światowej. Na ulicy Stare Miasto widzimy basztę garncarską. Po obejrzeniu jej idziemy dalej prosto.
Tuż obok bramy garncarskiej znajduje się mur arkadowy. Idąc dalej ulicą Stare Miasto, po chwili dojdziemy do średniowiecznego ratusza. Idziemy dalej prosto, aż do widocznego nowoczesnego budynku Szkoły Łacińskiej. Przy Szkole Łacińskiej schodzimy na widoczny poniżej bulwar nad Nogatem. Idziemy nim w stronę mostu.
Tuż za mostem wychodzimy z powrotem na górę i znajdujemy się obok Urzędu Miasta. W oddali widzimy zabytkową wieżę ciśnień. Z drugiej strony widzimy bramę Mariacką. Idziemy w jej stronę. Jesteśmy na dawnym rynku. Ponownie doszliśmy do muru arkadowego, ale w nieco innym miejscu.
Widzimy budynek przy ulicy Witosa sześć. Na skrzyżowaniu skręcamy w ulicę siedemnastego marca i idziemy nią w kierunku ulicy Stare Miasto. Po przejściu ulicy Stare Miasto za bramą garncarską dochodzimy do Arsenału. Idziemy kawałeczek dalej i jesteśmy w wartowni. Tuż poniżej widzimy pole bitwy, czyli obecnie parking. Wychodzimy obok Zamku Krzyżackiego w miejscu, w którym przerwaliśmy jego obchodzenie na początku filmu. Kontynuujemy oglądanie zamku. Idziemy jeszcze w kierunku kościoła świętego Jana Chrzciciela.
Schodzimy nad rzekę Nogat i wzdłuż murów Zamku Krzyżackiego będziemy szli w kierunku kładki, którą tutaj przyszliśmy. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz, aby nie pominąć kolejnych filmów o kolejnych miasteczkach i innych ciekawych miejscach, które ukażą się niedługo na tym kanale. Wciśnij łapkę w górę i napisz komentarz.